W dzisiejszym odcinku zagramy w Minecraft, ale nie możemy używać złota. Jeśli ten odcinek Ci się spodoba, to pamiętaj o zostawieniu łapeczki w górze, tam dalej subika, jeśli jesteś osobą nową. My widzimy się już na pierwszej arence w tym odcinku, więc wow! Okej, jesteśmy już na pierwszej arence w tym odcinku. Jak już mówiłem, nie możemy używać złota, dlatego, dlatego złoto musimy wywalić, idź sobie złoto i nie potrzebujemy ci dzisiaj w naszym składzie.
Chuj ci w dupę, już więcej z nami kutasie krzywy nie grasz. Wypierdalaj, nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
I zbieramy inne itemy, które nie są złotem, czyli żelazo. Za żelazo możemy sobie kupić tutaj, mm, właśnie, za, za żelazo, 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 żelazo. Możemy kupić wełnę, którą obudujemy łóżko. I za chwilę chyba zbierzemy jakieś ity. Dobra, bez złota będzie ciężko w sumie, bo złoto może nam dać T N T, a T N T może nam naprawdę ułatwić gierkę. Mam nadzieję, że on nas tutaj nie sklepie. Tak, to jest kolega morski, dlatego trzeba go sklepać, kumpla. On może być jakimś agresorem, może być totalnym jakimś krajzolem. Będzie miał wobec nas dziwne jakieś plany i będzie chciał robić z nami jakieś dziwne akcje. To nie nasze łóżko, nie, to nie nasze łóżko, dlatego może spróbujmy, spróbujmy sobie tutaj się podbudować w górę delikatnie. I co on tutaj, chcesz robić jakieś dziwne akcje? dziewiętnaście, siedemnaście, znaczy siedem było chyba? Dzikie, a dziwne akcje, ile to masz lat? siedemnaście. Boom! Wow, odbił naszego fireballa, okej, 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 jest niebezpiecznie, jest niebezpiecznie. Ale byku, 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 Jason Derulo, weź się ogarnij. Byku, weź się ogarnij, co ty, co ty kombinujesz? Nie umiem się budować jakoś koks. Uff, tak, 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 to było, to było udane. Ale okej, dobra, dobra, teraz musimy sobie szybko kolejnego fireballa zebrać. Wow, byczku, ty tutaj jesteś? To tam robisz tak szybko. Dobra, schowajmy to do tego, tego, bo to nam się nie przyda. Byczku, odsuń się od mojej wyspy. Zostaw naszą wyspę, zostaw moją wyspę, byku, zostaw moją wyspę. Nie możemy używać tego złota, dlatego jest naprawdę, ej, złoto jest naprawdę potrzebne w grze, tak, tak teraz sobie patrzę, nie? Nie, nam T N T zrzuci. Nie, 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 weź, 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 weź. Jezu Chryste, Panie. Chowajmy się. Nie mamy łóżka. Okej, ale dobra, zniszczymy go. Czy... Tak, zniszczyliśmy go, więc jest koks. Okej, jest koks. Zniszczyliśmy go, mamy jednego przeciwnika mniej. Znaczy przeciwnika, nie mamy w ogóle przeciwnikami, ponieważ tylko... Nie, co ja kupiłem? Wypad. Wypad, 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 okej. Akcja jest, akcja jest szalona, jest naprawdę dziwnie, jest naprawdę szybko wszystko się dzieje. Tylko trzeba mega się uspokoić i ogólnie... Ogólnie co tam u was widzę? Napiszcie w komentarzu. Wow, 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 weź tu, weź tu, weź tu. Wow, i zginąłem. Okej, jesteśmy już na kolejnej arence w tym odcinku. Mam nadzieję, że, że tamta wam się podobała. Była naprawdę energiczna i dziwna, była naprawdę dziwna, nie będę ukrywał, była naprawdę szokująca, bo nawet bym powiedział. Ponieważ to, co tam się działo, było naprawdę niesamowite i było tam naprawdę wiele, wiele, wiele energicznych rzeczy. Mam nadzieję, że było dla was przyjemne do oglądania. Okej, tutaj widzę kumpel Patryk, on może być dla nas, dla nas ciężkim przeciwnikiem, mam nadzieję, że nie. Tak nie będzie. Dobra, szybko budujmy sobie tutaj łóżko wełną, czerwoną wełną, czerwony, ładny kolor, też lubię mega czerwony. W ogóle czerwony jest giga, giga, taki, taki, taki fajny, fajny jest czerwony, jest mega takim przyjemnym do oglądania kolorem. Nie, co ja kupiłem? Wypad, wypad, weź, schowaj się. Nie, nie to, to się schowaj, nie potrzebujemy cię.
Muszę pamiętać, że nie mogę używać kolorów rzeczy od złotego. Dokładnie w ten sposób. Znaczy od złota. <laughs> Rzeczy od złota nie mogę używać. Ponieważ one są, one są, one są nieładne. Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj nie lubimy złota. Dzisiaj widzowie nie lubimy złota. Dlatego szybko, szybko, szybko tutaj sobie musimy ogarnąć jakieś... Seta bym sobie kupił najchętniej. W T F, dobra, nieważne. Patryk spadł. Patyk, nie Patryk, dobra, pewnie ma na imię Patryk, jak ma nick Patyk. Wiecie, Patyk, Patryk, jakby... Nie! Co ja zrobiłem? Jestem pajacem, jestem pajacem pompka, nie? To ja ogarnąłem, Jezu. Ja chciałem kupić seta, ja kupiłem Firebola kolejnego, jestem największym... O, znowu spadł, W T F. O co chodzi? Gościu chyba nie umie budować, mam nadzieję, że, mam nadzieję, że podobnie się klepie, jak, tak, jak, tak jak buduje, wtedy, wtedy mamy może łatwą szansę na wina, tylko dajcie mi jeszcze, jeszcze seta, dajcie mi seta, dajcie mi seta, dajcie mi seta. To jest grane, gościu ewidentnie ma problemy z budową. No dobra, stać już na secika w końcu. Możemy się podbudować. I co, i co? Ogólnie dobra, jeszcze wcześniej schowajmy sobie złoto do skrzynki. Jak złota nie możemy użyć, trochę więcej wełny bym sobie wziął. Tak na wszelki wypadek, ponieważ... Ym, no, ponieważ ten... Yy, nie ma już, my nie możemy używać, ale gorzej jak gość dostanie nasze złoto i na przykład przez to, że dostanie nasze złoto nas pokona, bo to było mega nieprzyjemne. Dobra, okej, nie tak, nie tak miała wyglądać ta akcja. Ale dobra, podbudujmy, podbudujmy się delikatnie w górę. I ja bym podbudował się jeszcze bardziej w bok. Okej, Patryk spadł, więc mamy szansę teraz do niego polecieć szybciutko, szybciutko. Go tutaj ładnie sklepać, tylko on ma, ma wełnę, tak, ma wełnę, ma beton, fuck. Nieładnie, nieładnie. Weź, Patryk, weź, spadaj, spadaj stąd, spadaj stąd, spadaj stąd. Fuck, nie udało mi się go zniszczyć tym pajacem, nie wiem czemu. Bo się skupiłem na czym, nie wiem na czym się skupiłem, na, na niczym się skupiłem, bo byłem, byłem totalnie skupiony. Dobra, to potrzebujemy, potrzebujemy, potrzebujemy firebola, potrzebujemy firebola, miecza i wełny. Niestety nie, nie możemy kupić, możemy kupić niestety, w ogóle nie pomyślałem, mogę kupić kill-off, mogę kupić kill-off, nie wziąłem kill-offa. To jest mój największy błąd, że nie wziąłem kill-offa. To jest grane. Ło, jeszcze tutaj kumpel do nas przyszedł. Co się dzieje? Fuck, co się stało? Co się dzieje tutaj na tej arence? W T F. Okej, mamy wełnę, kupmy sobie wełnę. Znaczy oni się z... Dobra, nie sojuszują się. Myślałem, że się tam ci ludzie tam sojusz, sojuszują, ale... On po prostu zamiast zniszczyć łóżko, wolał go najpierw zabić, a potem zniszczyć mu łóżko.
Jak to woli. A nie, po prostu on mu zniszczył łóżko wcześniej. Okej, dobra, nie, nie zauważyłem. To teraz może pójść do nas, o nie, żeby, żeby tylko do nas nie poszedł, bo to będzie naprawdę nieprzyjemna sytuacja. Mam, mam nogawice. Kupmy sobie, kupmy sobie to. I ja bym sobie teraz szybko ubrał Fireballa. Fireball byłby mega przydatny w tym, w tej sytuacji. Bo tam mamy diaks. Czy on pójdzie na diaks, nie mam pojęcia. Okej, kolego, ej, ej, ej. Nie mogę go trafić, co jest ze mną nie tak? Dobrze, założyłem taką strefę zajebistą. Jestem gigaczadem, widzowie. Ja naprawdę jestem nobem. Ja mam gigaloła, mam nadzieję, że... Dobra, byku, byku, weź mnie zostaw, idź sobie stąd. Byku, no... Nie, teraz nie zdążę, no come on. Ej, jestem w dupie totalnie, jestem w największej dupie na świecie. Jestem w takiej największej, największej dupie. Nie no. Ajajajajaj, stracę łóżko w tym momencie, niestety. Ja nawet w tym momencie z wyspy nie wyszedłem chyba. Naprawdę. Jest... Ej, bez budowania się T N T jest naprawdę ciężko coś ogarnąć. Naprawdę. To może się nie wydawać, ale jako osoba, która jestem wolno budującym się i do przemieszczania zazwyczaj używam T N T albo Fireballa, to nagle, kiedy mam tylko Fireballa, to jest naprawdę... No byczku, daj mi spokój, daj mi święty spokój, daj mi święty spokój, byczku, daj mi święty spokój, daj mi święty spokój, daj mi święty spokój. Uff. Buduję kolejny raz łóżko w tej, w tym odcinku. Nie wiem ile, nie wiem, policzcie widzowie w komentarzach, ile łóżek budowałem w tym odcinku. Idę kupić kilof. Kilof jest za żelazo, okej, chciałem mieć pewność. Naprawdę złotych nie ma? Poleciałem na wyspę, która jest pusta? No nie. Ale dobra, w końcu dzieje się jakaś większa akcja. Mam dwa... Poleciałem na diaksy z diaksów do złotego, znaczy do różowego. Czy ja się tak wybiję daleko? Ledwo, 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 ale dobra, udało się. Różowi żyją, różowi żyją, więc okej. Okej, różowi nie mają łóżka, nie mam pojęcia, gdzie oni są teraz aktualnie. Ale dobra, potrzebujemy fireballi więcej. Okej, różowy mnie klepie w tym momencie, o nie. Ej, nie mam pojęcia, kiedy mi się ekran przesunął, mam nadzieję, że to nie przeszkadza wam. Nie przeszkadzało. O. Zakupiłem za dużo mieczy, nie mam pojęcia z jakiego powodu. Ale dobra. I co tu mamy u niego? Mam tu jakieś fajne coś? Mamy coś. W ogóle jakoś wysoko tu jest. Tak. Jakiś taki malutki, coś taki mini.
Łopa, Gangnam Style, co ja robię w tym momencie? Nie mam pojęcia. Down jakich mało. Nie, nie wyzywajcie. Jaki ma brzydki nick, widzowie, nie lubimy takich ników, nie lubimy. Teraz musimy go zabić, nie? Bo za to jak on ma brzydki nick, to dobrze mu, że spadł. I to jeszcze final kill. Nice. Ja zostałem tylko ja i czerwony, okej. Czerwony pewnie ma jakiś dowalony setup czy coś i za chwilę tako zniszczy i tako mnie zniszczy. Ja mogę się jedynie tylko przemieszczać. No właśnie. Co tu się stanęło? Okej, jestem w dupie, jestem w dupie totalnej. Byku, gram tylko złotem, daj mi się zabić. Jakkolwiek, daj mi, daj mi się zniszczyć. O, zniszczyć, bo zabić jest brzydko. Daj mi się zniszczyć. Okej, okej, fuck. Nie umiem się klepać, nie potrafię P V P. Dosłownie. Boom! I jesteś w szoku, nie? Ojejku, jejku, widzowie. Ja nie wiem, czy nie polecę na środek. Bo nie, nie, nie mam czasu już lecieć na środek, a za chwilę dedam. Dedam w tym momencie, dedam. Fuck, dwa H P mu zostało, naprawdę. Tracę łóżko w tym momencie, dokładnie, wiedziałem. Serio? Gdzie on jest? Będzie budował jak pajac w górę, nie? No co tam, byku? Okej, to była chyba... Nie, jestem idiotą, nie mam... <laughs> Ej, jestem idiotą, nie mam żadnego s-, wełny. No nie. I co ja teraz mogę zrobić? Jestem w dupie. Nie mam łóżka, nie mam wełny. O nie. <laughs> I co ja, co ja teraz mogę zrobić? To już zdupiłem. Trzeba go wziąć na blisko, trzeba go wziąć na blisko. Jak najlepiej zrzucić. Trzeba go zrzucić, nie? To jest najlepszy plan jaki. Fuck, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem co mogę. Ale dobra, było blisko.